Ze mną jest pan Jan Tabor, zastępca dyrektora generalnego Lasów Państwowych. Kontynuujemy temat, który rozpoczął się podczas panelu dotyczącego korelacji tutaj ekologii i biznesu. Panie dyrektorze, w takim razie co Lasy Państwowe mają do zaproponowania przedsiębiorcom, którzy chcą podejmować działania na rzecz ekologicznego tutaj podejścia działania?
Lasy Państwowe dysponują 7 milionami hektarów, na których różni biznesmeni, różne podmioty gospodarcze mogą realizować działania służące ochronie przyrody, ochronie różnorodności biologicznej czy ochronie klimatu. Między innymi to, co możemy zaproponować, to są na przykład zalesiania nowych gruntów. Zwiększenie powierzchni leśnej w Polsce, w Europie jest jednym ze sposobów przeciwdziałania zmian klimatycznych, jest ważnym elementem podnoszenia różnorodności biologicznej krajobrazu i my taki projekt pod tytułem Las Inicjatyw mamy, gdzie można właśnie współfinansować albo osobiście wykonywać, sadzić młode drzewa, sadzić na gruncie porolnym lub w ramach odnowienia lasu, tudzież włączyć się w ochronę zagrożonych gatunków poprzez dofinansowanie. Więc ta oferta jest szeroka i posiada dużą głębię, ponieważ my dysponujemy dużym obszarem i można powiedzieć nawet bardzo ambitne zapotrzebowanie jesteśmy w stanie zaspokoić.
A jak to wygląda obecnie? Jak pan to obserwuje? Czy faktycznie przedsiębiorcy włączają się w tego typu projekty, w tego typu inicjatywy? Bo kiedyś o ekologii nie mówiło się tak dużo jak teraz i o klimacie, o środowisku, ale faktycznie, czy to trafia do tych przedsiębiorców? Czy oni czują się też odpowiedzialni za nasze środowisko?
Tak, mi się wydaje, że budowanie współcześnie wizerunku firmy bez tego komponentu prośrodowiskowego, ekologicznego jest niemożliwe. Ta świadomość społeczna stale rośnie i ludzie wybierają świadomie te firmy budzą zaufanie, które również potrafią się pochwalić portfelem działań proekologicznych. I my współpracujemy z wieloma podmiotami właśnie w obszarach tego lasu inicjatyw, gdzie można własnoręcznie lub sfinansować, posadzić nowy las, ale mamy również leśne gospodarstwa węglowe, gdzie duzi czy średni przedsiębiorcy mogą wykupić jednostki węglowe, czyli my poprzez pewne działania zwiększamy możliwość pochłaniania przez lasy węgla, dwutlenku węgla i można wykupić te jednostki węglowe, czyli krótko mówiąc wykupić sobie limity pochłaniania takiego dobrowolnego w polskich lasach i z tego też wiele podmiotów korzysta, bo może się wylegitymować później tym, że oni zakupili jednostki węglowe w lasach państwowych.
To bardzo ciekawe rozwiązania, bo dają takie wiele korzyści, bo nie dość, że marka firmy jest tutaj dobrze postrzegana, to dodatkowo robimy coś dobrego dla środowiska. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Mam nadzieję, że takich inicjatyw będzie jeszcze więcej i także, że spotkają się one z pozytywnym odbiorem przedsiębiorców.
Czy jesteśmy otwarci na dialog, mamy pewną ofertę i również rozumiemy, że wasze działania, które poprawiają i wasz wizerunek, służą jednocześnie przyrodzie i pozwalają również nam budować wizerunek, więc jest to ze wszech miar bardzo dobra inicjatywa i powinniśmy ją rozwijać i z coraz większą liczbą partnerów podejmować współpracę.
Miejmy nadzieję, że tak będzie. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję, do widzenia.